Giro trzy zero, tak jak poprzednik, są stosunkowo tanie, czyli pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i przede wszystkim są bardzo, ale to bardzo wygodne. Są także bezpieczne, spodnie posiadają certyfikat podwójnego A. Materiał odpowiadający za ochronę to Triotex. Jest to materiał po pierwsze jeszcze bardziej elastyczny i przewiewny niż w poprzedniku, a po drugie mniej podatny na odbarwienia i wyblaknięcie. Spodnie posiadają wyższy stan niż poprzednik i co ważne, dołożony został zamek, którym dżinsy możemy spiąć z kurtką. Protektory są lepiej wentylowane, lepiej wyprofilowane oraz bardziej elastyczne niż w poprzedniku. Niektórzy użytkownicy Giro dwa zero narzekali na szew pod kolanem, który ich ocierał. Było tak, ponieważ spodnie nie posiadały w tamtym miejscu podszewki. Giro trzy zero oddychająca podszewka poprowadzona jest po całej długości spodni, dzięki czemu nic nas nie ociera. Ponadto w trzy zero dostajemy dodatkową dużą kieszeń na zamek, której wcześniej nie było. Podsumowując, jeśli chcemy przeznaczyć na spodnie około sześćset złotych, Giro trzy zero będą bardzo